Władze Sandomierza są na etapie przygotowywania inwestycji, które zostaną zrealizowane w ramach środków z Miejskiego Obszaru Funkcjonalnego. W planach jest zrealizowanie trzech dużych projektów. To pogłębienie starego portu, inwestycje w Parku Piszczele oraz budowa toalet na parkingu przy spichlerzu. Kiedy zadania te zostaną wykonane? Miejski Obszar Funkcjonalny tworzą Sandomierz oraz sąsiednie gminy Wilczyce, Obrazów, Samborzec oraz Dwikozy. Współpraca ma na celu pozyskanie oraz zainwestowanie środków unijnych zabezpieczonych przez Urząd Marszałkowski w Kielcach.
Jeżeli chodzi o M O F, dobra informacja jest taka, szanowni państwo, to ogromne podziękowania dla pani dyrektor Regionalnej Dyrekcji Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej. Dzisiaj wpłynęło pismo pozytywnie opiniujące projekt strategii M O F-owskiej. Jeżeli jest zaakceptowana strategia przez podmioty zewnętrzne, wtedy my po prostu podejmujemy uchwałę o przyjęciu strategii M O F-owskich. Poszczególne rady miast, rady gmin będą podejmować takie uchwały i myślę, że startujemy do ogłoszonego, do naboru, który wkrótce pewnie się ogłosi.
Środki są zagwarantowane, a to oznacza, że nie będzie to tryb konkursowy, a samorządy mają pewne pieniądze na inwestycje. Wszyscy uczestnicy partnerstwa muszą mieć gotowe projekty oraz dokumentację, by złożyć wnioski na konkretne inwestycje.
Jeżeli chodzi o dokumentację projektową, tak na dobrą sprawę mamy trzy zadania, a więc budowa toru igielitowego, gdzie staramy się o pozwolenie na budowę. Myślę, że wkrótce je otrzymamy. Jeżeli chodzi o kwestie związane z toaletami, czyli tego, co nam bardziej, bardzo brakuje, toalet zlokalizowanych przy największym parkingu, w którym zatrzymują się autokary, czyli przy spichlerzu. One również już jest złożony wniosek o pozwolenie na budowę. Udało się uzyskać pozwolenie wodnoprawne, udało się pozyskać wszelkie możliwe zgody, więc myślę, że w najbliższym, myślę, że we wrześniu już powinniśmy mieć pozwolenie na budowę ostateczne. No i ostatnia kwestia, czyli pogłębienie Starego Portu. Tu mamy zgłoszenie zamiaru wykonania robót polegających na odmuleniu Starego Portu. Również mamy dokumentację.
Samorządy tworzące miejski obszar funkcjonalny mają tu do podziału ponad dwadzieścia jeden milionów złotych. Wszystkie pięć podmiotów będzie miało do wykorzystania taką samą kwotę, czyli ponad cztery miliony złotych.
U nas tym największym zadaniem będzie oczywiście pogłębienie Starego Portu, które będzie na pewno najdroższe. Ale o, tak jak Państwo widzicie doskonale, ostatnie pogłębienie Starego Portu miało miejsce, może nie pogłębienie, a odmulenie Starego Portu miało miejsce w roku dwa tysiące dziesiątym i od tamtej pory nic się nie zadziało. To jest konieczność, bo dzisiaj przy niskim stanie wód to tam tak na dobrą sprawę można jeździć nie tylko rowerem wodnym, ale rowerem zwykłym pod warunkiem, że się nie, w ten muł nie, nie, nie zatopi. Także to jest konieczne. Myślę, że uda się to zrobić. Jeżeli nasz wniosek przejdzie, od razu ogłaszamy przetargi i działamy.
Przetargi na realizację inwestycji powinny być ogłoszone pod koniec roku.
a zadania zostaną zrealizowane w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku. Wszystkie gminy dokonywały pewnych zmian i ostatecznie postawiły na inne inwestycje, co również wiązało się ze zmianą całej strategii Miejskiego Obszaru Funkcjonalnego.
Pierwotnym zamierzeniem była budowa amfiteatru, amfiteatru w, w Piszczelach. No, szanowni Państwo, pomysł, pomysł ciekawy, natomiast nie uzyskał zgody konserwatora zabytków, który wprost powiedział, że na coś takiego nigdy się nie zgodzi. E, amfiteatr być może w Sandomierzu jest potrzebny, natomiast miejmy świadomość taką, że w Piszczelach czy w okolicach Piszczeli nie ma parkingów. Więc tam ewentualnie trzeba by chodzić na piechotę. Poza tym powiedzmy sobie szczerze, Piszczele to są zielone płuca miasta, to jest ostatni zielony, też w pewien sposób nieuporządkowany jeszcze obszar i niszczyć Piszczele, niszczyć coś takiego, coś tak pięknego na potrzeby budowy, przepraszam, może kogoś obrażę, betonowego potworka, to jest chyba nieporozumienie. I nie te, nie, niestety nie za te pieniądze, ponieważ powiedzmy sobie szczerze, budowa tako, takiego amfiteatru łącznie z zapleczem, które też musiałoby funkcjonować, to w czterech milionach złotych byśmy się nie zmieścili.